Siemano, dzisiaj torba ze złomu wagi 4,40. Nie zapłaciłem za nią nic, bo została mi odliczona od złomu, który sprzedawałem. Złom z shorta z samochodu. Wynik zaraz Wam pokażę. A to mamy ze złomu. Jak widzicie, samochód puściutki, było 180 kg po 60 groszy, co daje nam 105 zł minus ta torba ze złomem. Bierzemy się za odzysk. Także złom sprzedany. Teraz pokażę Wam, co udało mi się znaleźć na złomie. Halogen. To będzie aluminium odlew. Coś takiego. To jest chyba jakiś silnik. Wiem, może będzie mieć. Oby. Ceweczki. Taki wentylator duży. To może będzie mieć w środku. Jeszcze jedna. Jeszcze jeden ledzik. Jeszcze jedna ceweczka. Tutaj też ceweczka. Piękna. Jakieś przewody. I reszta od wentylatora. Także tak nam się prezentuje zakupy złomowe. No nic, w sumie będziemy szukać miedzi przede wszystkim. Także wezmę się za rozkręcanie tych halogenów na początek. No, ale udało się na szczęście nie płacić za to. Także na plus zgodzili się. Czy no zgodzili się. Sami powiedzieli, że po prostu odliczą mi to od tego, co przywiozłem. W porządku. Panów mam na skupie. Ale skup mam pod nosem, że tak powiem. Pasuje. Tu pozbędziemy się stali. No i teraz przydałoby się jakoś zdjąć to szkło. Spróbuję sobie nożykiem naciąć. Dobra. Pękł kawałek tego aluminium, tej ramki, więc tu teraz powinno to wyjść. Super. Mamy odkręcić przewody i gotowy aluminium odlew. A tu to jest plastik. Ta ramka to będzie szkło. <laughs> Dobra, odkręcę to i wkładam to do aluminium. Aluminium, aluminium, dobra. Pudełko na aluminium. I tu jeszcze tylko przewodziki odetnę. I przewodziki na razie tutaj. No i płyteczka od LEDa. No, mój mały piesek. Tam jest ziemia, a tu jest pies. <laughs> Tak?
No i taka jest praca z nią. Przychodzi i nie daje pracować. Nie? Z tym drugim robię dosłownie to samo. No i mamy przewodziki. Jeszcze jeden. Płytka od ledzika. No i odlew aluminiowy i trochę plastiku. Lecimy z następną. Teraz polecimy sobie z tymi trzema cewkami. Je należy rozbić młotkiem, bo pod tym plastikiem jest trochę miedzi. Powinna być gdzieś jeszcze jedna, ale za cholerę nie wiem, gdzie mi wyleciała, <laughs> także może gdzieś w aucie jest, no ale nie będę już szukał. Także biorę się za rozbijanie. Rozbiję jedną, wam pokażę, jak to wygląda w środku. Po zbiciu tego pierwszego plastiku mamy kawałek stali i kolejny plastik i pod tym już jest miedź. No i mamy. Teraz wystarczy odwinąć i mamy gotową miedź. No i pierwsza cewka rozbita. Taki fajny pęczek miedzi. Miedzi miks oczywiście. I leci do pudełka. Z tymi dwoma robię tak samo. Cewki mamy rozłożone. To złom, który nam z tego wyszedł. I miedziuszka. O, coś takiego. Nie wiem. No mam jedną śrubkę, zaraz okaże się, co jest w środku. Tak jak myślałem, jest silnik. O, jest wirnik i stojan. Zaraz zobaczymy, czy to jest aluminium, czy miedź. Miedź. Dobra, super. No to co? Bierzemy się za wyjęcie tego jakoś. O, dobra. Trzeba go odkręcić. Ok, ja sobie go wyjmę z tej obudowy i widzimy się zaraz. No dobra, udało mi się wyjąć. Tu mamy wirnik. Wirnik sobie na razie wrzucam do złomu, ale odkładam je, jak będę miał z 15-20 kg, to komuś wyślę. I mamy przewody do odcięcia. I mamy miedź tutaj z tego stojana do wyciągnięcia. Także biorę się za to i lecimy z następną rzeczą. Już mamy trochę miedzi z tego stojana wyjętego. Pokażę Wam, jak to robię, jak jest taki cienki drut jak tutaj. To jest takie włoski. Zwykłym nożykiem.
Nacinamy i samo schodzi. Także lecę dalej. No i mam ogarnięte. Tu stojan do złomu, czy reszta. No i miedziuszka od razu do miedzi. Jak już jesteśmy w temacie typowo miedzi, to poleci ceweczka. Tu. Trzeba ją wyjąć z tych haków. Najlepiej będzie naciąć szlifierką, także nacinam i trzeba będzie rozbić ten plastik. Mamy wybite drugie, ten plastik zaraz się pozbędę. I mamy cewkę, trzeba rozbić plastik i wyciągnąć miedź, czyli młotek w ruch, to sobie na kowadełko dam i rozbijam. No i tak wygląda cewka po rozbiciu. Pozbędę się plastiku i mam gotową miedź. I wyciągnięte, zobaczcie. Taka kupa miedzi, no, waży ze 100 gram, może nawet lepiej. Że super. Idzie tutaj. No dobra, zaraz zabierzemy się za tego trupa z wentylatora, resztek. Odkręcamy sobie śrubki. No i mamy. Tu mamy złomik. No i mamy stojan wyciągnięty. Tutaj jest złomik i no to co? <laughs> Trzeba sprawdzić. I mamy też miedź, super. Obetnę sobie z jednej strony, żeby wyciągnąć z drugiej. I lecimy dalej. No i mamy stal i troszkę miedzi. Muszę poczyścić teraz. Przybliżę wam, bo nie chcę się ze statywu ściągać z tych tutaj otulin takich, takich papierków. Czyli został nam do rozebrania jeszcze ten wentylator, przewody. Dobra, przewody ja sobie od razu położę tutaj. No dobra, mamy ten wentylator. To na pewno odkręcimy, żeby wyciągnąć przewody. Ale nie tym. Może tym. Tym będzie odpowiednio. Dobra. O. Okej, dobra, tu mamy aluminium, może da radę wybić jeszcze. I tu mamy stojan, który fajnie byłoby wyjąć z tego.
Teraz spróbuję sobie wybić ten stojan, także zaraz zobaczymy, czy to jest miedź, czy nie miedź. No i udało się wyjąć. To jest odlew, także super. Tu jest jakaś z mosiądzu, ale prasowana, nawet nie będę tego ruszał. Czyli to idzie do aluminium. No i mamy stojan. Myślę, że to będzie miedź. A, sprawdzę jeszcze. Tak jest, miedź, także odcinam z tej strony po całości, z tej strony wyciągam i mamy gotowe. I zostają mi tylko przewody. No i mamy pięknie odzyskane stal, no i piękna miedziucha. Idzie do miedziuchy. No, prawie całe pudełko. To do stali. No dobra, bierzemy się za podsumowanie. Dobra. Tarujemy pojemnik na złom i lecimy ze złomem. Złomu mamy 2 kg 300 po 60 groszy, daje nam złoty 39. Dodaję. Następne będzie aluminium. W odlewie po 5 zł daje nam 2,20. Dodaję, już jest 3,50. Teraz mamy miedź. Najpierw błyszczącą z tych przewodów. Po 38 zł, daje nam złoty 60, dodaję. I teraz miedź w miksie po 36 zł, 700 gram, to jest 25,78, czyli cały odzysk z tych kilku rzeczy to 30 prawie 1 zł. Także jak się podobało, możecie zostawić łapki w górę, subskrypcje, komentarze i lecimy dalej. Ja jestem zadowolony, bo to trwało chwilę, a wpadło sporo fajnego towaru.